Witajcie na kanale Dziadka Pawełka. Dzisiaj y, będę występował dla Dziadka Pawełka, czyli Outrider dla Dziadka Pawełka nadaje. Dziadek Pawełek kręci, czyli filmuje.
Tak.
I wszystko jest dobrze, bo ja zapomniałem swojej kamery po prostu. Słuchajcie, y, poza wodą, poza pożywieniem, poza ogniem, najważniejszą rzeczą jest schronienie w lesie. Jedną z opcji takich nowoczesnych jest tarp i jest hamak. Tutaj jest wykorzystany y, hamak DD z systemem łupi, czyli innymi słowy pociągając za dynemę, dynema to jest sznurek, skracamy cięciwę i hamak idzie do góry.
Aha.
Puszczając sznureczek,
Hamak.
hamak idzie w dół.
Aha.
Teraz tak, jaka jest wytrzymałość takiego hamaka? Taki hamak wytrzymuje 150 kg żywej wagi.
To nie, to nie na nas dzisiaj.
To ja się zmieszczę? Ja w tego mogę się położyć?
Nie dasz rady.
Tak. Hamak wytrzymuje 150 kg żywej wagi.
Żyć.
Ma 3,20
A to y, docent Tomek ile waży?
kogo?
Docent Tomuś ile waży?
92.
O, czyli siedzi spokojnie.
Czyli spoko. Y, Ma 3,20 m długości, 1,60 m szerokości. Czyli generalnie kładąc się w hamaku, tak jest skonstruowany, że nawet jeżeli są jakieś rzeczy typu muchy, robimy kokon i śpimy.
Aha.
A nie udusimy się?
Czyj i- projekt y, tego, tego hamaka jest?
Proszę?
Czyj projekt tego hamaka?
Y, Firmy DD Hamock. Firmy DD Hamock angielskiej, brytyjskiej.
Aha, aha.
Y, I teraz tak, y, hamak jest z bardzo przewiewnego materiału. Tutaj są takie cztery pętelki, po dwie z każdej strony, do których możemy przypiąć sobie w zimie tak zwany ocieplacz, czyli under blanket, również od DD Hamock.
Aha.
No i chroni nas tarp y, 3 na 3 metry. I teraz tu jest ciekawostka, ponieważ jeżeli, jeżeli hamak ma długości 3,20, a tarp ma długości 3 metry, szerokości 3 metry, to musimy wykorzystać twierdzenie Pitagorasa i zrobić z niego rąb. I wtedy mamy tarp, który ma 4,5 metra. Osiągamy tarp, który ma 4,5 metra.
Aha. Czyli pojechałeś po przekątnej.
Tak. Natomiast zobaczcie sobie tutaj zastosowanie pewnych rzeczy nowej generacji. To jest taśma naprawcza. Tutaj była dziura.
To jest zaklejone taśmą Magnit. To jest jedna z najnowszych technologii do klejenia tego typu rzeczy.
Mhm.
Od spodu oczywiście również, jeżeli byśmy sobie odkleili, bo tu też jest taśma.
Szara.
Nie, to jest akurat duct tape. To tu też mamy Magnit. I to nie przemaka.
Mhm. Aha.
3000 y, supa, supa wody na centymetr, więc generalnie jest tarp nie do przemoczenia.
Słupa wody.
Maskowanie najnowsze od DD, czyli Multicam. Y, Multicam oczywiście w twierdzeniu DD, ponieważ to nie jest oryginalny Multicam. Natomiast DD sobie to nazywa Multicamem. Teraz tak, 19 punktów montażowych na tarpie. Generalnie w każdej konfiguracji możemy go zawiesić.
Czyli na brzegu ile jest? Na jednym brzegu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jest po długości.
I jest tutaj takie coś.
Cztery spod. Tak, trzy, yy, trzy są po przekątnej, nie? W tym, mom- w tym momencie po przekątnej.
Aha. Na tym, na co- to co wisi, na, na tym wisi.
Tak, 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 tak. Więc generalnie jest 19 punktów montażowych yy, na całym tarpie. No i cóż, no możecie próbować. Zapraszam. Obóz jest rozłożony.
No ja, ja 150 kilo ważę.
Dlaczego?
Zobaczymy, czy wytrzyma.
Spoko.
Tak, 150.
Spoko.
No tak.
Eee, słuchajcie, dlaczego?
To nie widzisz, jaki ma brzuch?
Słuchajcie, dlaczego, dlaczego hamak, y, dlaczego hamak w Norwegii, tak? Bo mógłby być namiot oczywiście w Norwegii. E, dlaczego hamak? Dlatego, że jest mokro. Tutaj cały czas pada deszcz praktycznie, albo jest, albo jest wilgotno.
Tu jest, no, wilgotny ten.
Uwaga, można nagrać kokon robię.
Można nagrać kokon.
Nag- nagrywam, nagrywam. Piknie.
Ty, ale to jest relaks, ja pierdolę, ja ten...
Kręcę.
Hamak nazywa się chill out generalnie, czyli, czyli chill out.
Już wiem, już wiem dlaczego się nazywa chillout.
Dodatkowo y, do hamaka jest dołączona, bo oczywiście możemy te pętle wykorzystać na różny sposób. Związać. Jest dołączona, nie, jest dołączony pokrowiec na na przykład papierosy albo butelkę z wodą, albo
Albo piwko.
No, no.
piwko. I z każdej strony można coś przywiązać, na przykład czołówkę, czy tam jakieś inne dziwne historie.
To, to patrzysz na mój pomysł. To ja, ja patent taki kurwa zakładam.
A do jakiej temperatury można nocować w czymś takim?
Yy, Do temperatury dowolnej, jak ci tam pozwoli organizm, natomiast są specjalne ocieplacze pod hamak. Także nawet, no to zawsze w śpiwór.
A można też w śpiwór się przecież.
Yy, Na, nawet, nawet, przy, nawet przy minus 15 możesz sobie swobodnie nocować w hamaku, jeżeli tylko twój organizm na to pozwala.
A jest... Druga osoba by się spokojnie zmieściła.
Yy, No
No tak, taka.
No a to byś więcej niż 150 kilo.
zmieściłaby się, tylko nie zrobiłbyś, nie, nie zrobiłbyś kokonu, nie?
Tylko Max nie dos... No
Same, same te linki Dyneema,
To musi być szczupła dziewczynka.
No Łukasz, twoja dziewczyna to by było, wiesz.
same te linki Dyneema mają y, udźwigu y, 650 kg i tutaj piszę, tutaj są karabinki, y, karabinki alpinistyczne dołączone do tego.
Nie, ale dostałby w mordę.
No ej, ja byłem w pierwszym momencie, ty.
Bardzo lekkie, aluminiowe.
Patrz się
I taśmy, które nie ranią kory, kory drzewa.
Drzew. Tak jest.
Ja się, ja, ja, ja
Karabinczyk.
Oczywiście na karabinku możecie podwiesić cały ek- ekwipunek, ponieważ no, tak jak tutaj na przykład wisi mój plecak.
No dynda plecaczek, tak.
Możecie suszyć również, możecie suszyć również yy, bieliznę czy tam cokolwiek, jeżeli powiesicie sobie tutaj, tutaj linkę i na drugim karabinku linkę, można suszyć sobie pranie na przykład.
A, no tak.
Także y, jak to mam zakończyć?
Nic nie kombinuj.
I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta i fani dziadka Pawełka. Outrider pozdrawia, zapraszam do siebie i w ogóle tralalala.
Woo!